Witam Was wszystkich. Zobaczcie, jak wygląda przycięta brzoskwinia, którą przycinaliśmy wczesną wiosną. To jest odmiana Red Haven. Dosyć mocno przycinana. Zobaczcie, ile ona ma tu zawiązków owoców. Te owoce trzeba będzie przerzedzać. Drobniejsze brzoskwinie będzie konieczność odrzucenia, urwania. Także na przykład, tak jak tutaj widzicie, ja jeszcze poczekam. Te drobniejsze po prostu odłamujecie, zostawiacie grubsze, żeby te owoce były takie bardzo, bardzo duże. Jeśli zostawicie tyle owoców na tym drzewie, będzie tych owoców oczywiście bardzo dużo, ale one będą drobniejsze. Ja zostawiam co któryś tylko, tak jak tutaj widzicie, odłamuję sobie, chociaż to jeszcze nie jest pora na nie. Dopiero jak będą takie większe, wielkości orzecha laskowego, to wtedy będzie widać, która jest taka większa, będzie brzoskwinia, która mniejsza. Nie wiem, jak wam to po prostu powiedzieć. O, tak tutaj jest taka drobna, wyrzucam. Te drobne wyrzucam, czyli redukuję te owoce na tym drzewie. Jeśli zostawiłbym wszystkie, które tutaj są, no to owoców byłoby bardzo dużo. Tylko tak jak wam mówię, będą po prostu drobne. Gdzie tak tutaj, te wszystkie drobne odłamuję. Jeśli będziecie mieli takie bardzo duże, zapuszczone drzewo, to ciężko wam będzie po prostu te wszystkie owoce przejrzeć, przerwać te drzewo, żeby zredukować ilość tych owoców. Dlatego tak ważne jest przycinanie tego drzewa. W ogóle przycinanie wszystkich drzew, żeby cieszyć się po prostu dużymi owocami. Tu tyle było krytyki z niektórych tutaj widzów, że ogołociłem drzewo, że zniszczyłem te drzewo. Zobaczcie, co roku tak przycinam. Jak one jest teraz jeszcze zagęszczone. To jeszcze jest za mało przycięte drzewko. Tu w międzyczasie suche gałązki możecie sobie po prostu poobcinać, poobrywać. Winorośl możecie ciąć praktycznie przez cały rok. No od wiosny do jesieni, no bo zimą mało kto tam przycina.
I naprawdę nie bójmy się. Nie bójmy się redukować, przycinać, bo w końcu to są nasze drzewka i my będziemy uczyli się na błędach. Jeśli raz źle się coś przytnie, coś się nie uda, to następnym razem po prostu będziecie wiedzieli, co i jak robić. No i jeszcze raz wam powtórzę. Tutaj, na tym drzewku, na tej odnodze są dosyć i duże i małe te owoce. Ja zostawiam co któryś tylko i redukuję. Czasem szkoda oderwać jest. Ale zobaczcie porównanie tego a tego. Teraz może ta różnica nie jest taka duża, ale przy większych owocach będzie to bardzo widoczne. Po prostu odłamuję. Tu już zaczyna też choroby łapać. Niby drzewko pryskane, ale gdzieniegdzie już widzę, że zaczyna liście zwijać. To jest kędzierzawość liści, kędzierzawość brzoskwiń. Też łatwo z nią sobie poradzić. Zobaczcie, jakie piękne tu są grona. Całe grona owoce, brzoskwinie. I tutaj pomyślcie sobie, że te brzoskwinie wielkie jak jabłka, czy one się tutaj pomieszczą? Jedna koło drugich. Aż się prosi, żeby tego środkowego, Piotr, pokażę dokładnie, o tego drobnego po prostu ukręcić. 4 to już jest za dużo, ale stopniowo co idziecie do ogrodu, to sobie takie drobne, mało wykształcone owoce. Gdzie tak to? To jest naprawdę niepotrzebne. Takie drobniejsze. Krzew, zobaczcie, u mnie nie rośnie bezpośrednio na trawie. To jest też takie ważne, żeby pod to drzewko czasem dać jakiegoś nawozu z pokrzyw, oczywiście naturalnego. Nie jakiejś tam chemii. Z pokrzyw nawóz. Wyściółkować. Macie u mnie film o zrębkach. Skoszoną trawą wyłożyć. Przekompostowaną ziemią. A takie drzewko naprawdę wam się bardzo odwdzięczy. My je bardzo często przycinamy bardzo krótko. I zobaczcie, to jest drzewko, które już ma 8 lat. A pniak jest dalej taki, jaki jest. Nie jest bardzo gruby. Te drzewo bardzo mocno się nie wybiło. Ono jest na zwykłej podkładce rakoniewieckiej, nie jakiejś tam skarlającej. Ale jakbyście je często przycinali, to drzewo wam naprawdę odwdzięczy się bardzo dużymi owocami.
Także zapraszam serdecznie do oglądania tych i innych filmów i na bieżąco będę Wam pokazywał, jak redukować grona. Zobaczcie tu jeszcze. Tu nadaje się tylko te dwa owoce, czyli te drobne powinniście po prostu odłamać i zostawić tylko łotę. Siła wzrostu pójdzie w pozostałe owoce, które zostały Wam. Ciężko mi samemu kręcić z podniesionymi rękami. Tak musicie sobie poobrywać, żeby odstępy między nimi chociaż były ze 3-4 cm. Te drobne, widzicie, same odpadają. Ja wystarczy nacisnąć palcem albo leciutko ukręcić i te niepotrzebne po prostu spadają. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.